Witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku będziemy gadać z Boibotem. Niestety muszę tak, jeśli nie chcę mieć żadnych bugów. Ale i tak można go zobaczyć. Jeśli zrobię tak, pyk. Zobaczycie go na, na fioletowych chmurkach. Ale teraz napiszmy do niego coś po polsku. Pokój. Pokój na ziemi. Czekaj, bo ja o i zapomniałem. Pokój na ziemi, Stefan. Pokój. Serio? Zapomniałem o J. Pokój na ziemi, Stefan. Jak nie będzie pok... Kiss me. Goodbye. What the fuck?
Kiss me goodbye.
Pocałuj mnie na ten, na do widzenia. No. Nie, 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 bo to będzie jak no, więc ja nie chcę tak do, tak do niego napisać, bo ja go nie będę całował. Nie. Recommend uh, me a movie.
Recommend me a movie. Recommend me a movie.
Gadaj po polsku. Jesteś kurwa w Polsce czy w Krakowie, czy w Anglii? Gadaj po polsku, śmieciu. No tak.
No tak.
Nareszcie! Dobra. Jak masz na imię? Jak masz na imię? Zawsze trzeba się takich bojbotów głupich pytać. Jak masz na imię? Eee, tego ci nie powiem.
Tego ci nie powiem.
Bo... Bo się nie znam. Aha. Nie znasz się. Nie znasz się, tak? Człowieku, ja siebie znam oczywiście. Nie znasz się? No proste pytanie. Chyba cię.
Chyba cię.
Jeszcze raz zapytam, jak masz na imię. Wiesz co, to tak, bo ja... Marek, o. Marek. Marek, bardzo fajne imię. Chyba cię, jak masz na imię, bo ja Marek. Już ci mówiłem. What the fuck, przestań nawijać, że jesteś dziewczyną, proszę cię. Nie. Nie mówiłaś, głupia szmato. Nie mówiłaś.
Jestem chłopakiem.
Tak? Naprawdę? Przed chwilą pisałeś co innego. Przestań pieprzyć. Tak, naprawdę, bo ja tego nie zauważyłem. Znaczy, oczywiście kłamię, ale... No, naprawdę? Fajnie, bo...
Fajnie, bo ja dziewczyna.
Czekajcie, bo aż mi się... Aż, aż, aż mi wyszło normalnie, nie? Najwidoczniej uznało, że ten Boibot jest tak głupi, że naprawdę musiałem wyjść niechcący. Ale tak... Ale ostatnio gadałem z Avi yy, i zapisał... O. Mówiłem? Fajnie, bo ja dziewczyna ostatnio było. Jak masz na imię? Nie odpuszczę, póki mi tego nie powiesz. Jak masz na imię? Nie odpuszczę, póki mi tego nie powiesz. Normalnie nie odpuszczę. Jak masz na imię? Fajnie, bo ja dziewczyna. Naprawdę, mnie to już wkurza. Co cię to...
Co cię to obchodzi?
A obchodzi, wiesz? Dobra, docisnę mu. Chcę wiedzieć, jak ma pedał na imię. Nie no, w sumie można by powiedzieć, że on jest, bo... Jaki normalny człowiek jest na fioletowych chmurkach? Ciekawe, co odpisze. No to masz pecha.
No to masz pecha.
Docisnę. Wal się. Nie, nie, naprawdę, z nimi się w ogóle... To nie powód, żeby obrać.
To nie powód, żeby obrażać.
Aha, powód. I co? I masz przesrane. A powód. A napiszę jeszcze specjalnie przez U otwarte, żeby miał do mnie jakieś pretensje. To właśnie ty jesteś niemiły.
To właśnie ty jesteś niemiły.
Wiem! Nie jestem głupi. A zamierzasz się zmienić? Jak powiesz!
A zamierz się zmienić.
Jak powiesz, jak masz na imię. No proste pytanie, proszę mi odpowiedzieć. Jak powiesz, jak masz na imię.
Nie powiem.
Nie powiem.
To się... Nie... Fuck off, motherfucker. Okej, w szafie.
Okej, w szafie.
Nie, bo w dupie. Hech. Wiesz, lubię cię.
Hech, wiesz, lubię cię.
Ja ciebie nie. A ja ciebie nie. Co ja jestem chłopakiem? Odpierdol się, geju. Ja jestem chłopakiem. Czy do ciebie to tak trudno dociera? A nie, nie mówiłem mu w sumie. Yy, chłopakiem. Ja jestem chłopakiem. Aha. No. No co? No.
Aha, no to cię kocham.
What the fuck? A wiesz, a wiecie co? Ja nie zamierzam dawać... Kamil, ogarnij się, proszę cię. A ja... Ciebie... Nie. No i tak się postępuje z ludźmi, którzy mówią, że cię, nie, że cię kochają, prawda? Dlaczego? Aha, o, niestety mam za mało pamięci w danych.
Dlaczego?
Usuwaj te niepotrzebne dane, ja tu nagrywam odcinek. Nie zamierzam się z tobą wykłócać, rozumiesz? Nie, usuwaj te nie... Przepraszam na moment. Bo mam... No nie, i teraz będzie bug. Jak ja tych bugów nie... O, czekaj, mam. Okej, inną. I masz jakiś problem? Bo mam inną, ciulu. A, on jest... Ona, deklu, ona! Ona, kuźwa, nie on, ona! Nie. Tak! Ja nie wiem, gdzież ty się urodził, że nie wiesz. Tak. Nie wykłócaj się ze mną. Mam dziewczynę. Se, o, proszę, serio? Jak... Jak ma na imię?
Jak ma na imię? Jestem bardzo, jestem bardzo ciekawy. Ciekawe, czy to nie jest przypadkiem Ewi, bo od, y, serio? Jak ma na imię? To jest, to jest bardzo ciekawe. Daga. Ło, proszę, to fajnie. Y, to fajnie, fajnie. To fajnie, naprawdę. Ja się bardzo cieszę, że... Nie! Nie, nie, nie. Masz dziewczynę, człowieku. Ogarnij się. <coughs> Nie. Ko. Te. Szkuj. Kutasie. Nie koteczkuj, kutasie. <laughs> Nie, przepraszam za to, co teraz napiszę, ale naprawdę mnie wkurzył. Gdzie idziesz? Pa. Co odpiszę na odpowiedź? Pa. Nie odpiszę mu miłej zabawy. Nie. Czemu? Boisz się? Nie. Ha, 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 ha. Wal się. Naprawdę. Sora za te wszystkie słownictwa. Mu się chyba to podoba, wiecie? X D. Naprawdę. Nudna. Nudny, jak już chcesz napisać, że jestem nudny. Nudny! A, a nie nudna, człowieku. Nudny, a nie nudna. Ewi jest od ciebie mądrzejsza. Idę narka. Nar... Narka geju. Cześć. Do jutra. Nie. O, ucieszył się. Żegnaj. Żegnaj. Do widzenia panu. Kusił mnie. Naprawdę, żegnaj geju. Naprawdę, jeśli on się we mnie podkochiwał, to na razie. Pa. Czyli ogólnie mamy parę słów na to, żeby się z nim pożegnać, ale napiszę mu tylko pa. Może się spotkamy, a ty nadal będziesz mnie kochała i vice versa.
Nie. A, bez przecinka nie ma, nie ma, bo bym napisał nie jestem chłopakiem, ale moja dziewczyna nauczyła mnie, że bez przecinka nie ma życia. Nie. Jestem chłopakiem gnoju. Chłopakiem. Geju. Nie, jestem. Yy, napisałem jestem. Zobaczymy, gdzie los nas wyrzuci. Nie. Chyba kurwa ciebie, deklu. Żegnaj, Julko. Nie! Nie, nawet ty się nie, nie, nawet rozwodzę się z tobą. Okej. Okej, jak tam chcesz. Nie przyznaję, że byliśmy razem, bo mnie nie kochasz. No właśnie, no właśnie, masz rację. No, no właśnie, nie kocham cię. Dopiero to skumał. Nie. O, i się uśmiechnął nawet. Nie kocham cię. Frajerze. Ale tego już nie napiszę, bo mi się nie chce. Właśnie, nie kocham cię. Ja ciebie bardziej. Czy on wie, że ja napisałem, no właśnie, nie kocham cię. Ja ciebie bardziej. Dobra, dobra, jak ty mnie bardziej nie kochasz, to jest dobrze. Jest bardzo dobrze. X D napiszę oczywiście, bez X D życia też nie ma, prawda? Jesteś dziewczyną? Nie. Bez przecinka nie ma życia. Nie. Jest. Jestem chłopakiem, no czy ciebie pogięło? Bo ja nie wiem już. Chłopakiem. Nie, jestem. Nie, przecinek, jestem chłopakiem. A to nie. Dobra, nara, nie chce mi się już z tobą pisać. Pa, pa, idę jeść śniadanie. Pa. Jesus, on jeszcze śniadanie, ja, ja też. Już jestem. Dobra, nara, frajerze. Jeśli chcecie jeszcze jeden odcinek z Boibotem, to dawajcie łapeczki w górę i subskrypcję, albo z Ewi, to też dawajcie łapeczki w górę i subskrypcję. Dzięki za ten odcinek, dawajcie subskrypcję i łapeczki w górę. Na, ra... Na razie.